W Twoim procesie przebudzenia to budzi się całe Twoje mistrzostwo i po prostu dążysz do takiego miejsca, żeby żyć po prostu jako istota całkowicie suwerenna. I nieodłącznym elementem tego procesu stawania się taką istotą suwerenną jest rozpoznanie, w jaki sposób też działa energia i w jaki sposób Ty dzisiaj funkcjonujesz, w jakich relacjach energetycznych Ty dzisiaj funkcjonujesz w świecie. Czyli słuchajcie, tak jak to opowiadał mi Adamus, takie dojrzałe dusze żyły na Ziemi około 31 milionów dni. I przez absolutnie zdecydowaną większość tego czasu żyliśmy w świadomości, że wszystko jest jakby zewnętrzne. To znaczy nasz umysł interpretował wszystko jako zewnętrzne, to znaczy, że energia jest na zewnątrz, że my żyliśmy bez świadomości tego, kim my jesteśmy, bez świadomości tego, że my jesteśmy Bogiem. Pierwsze inkarnacje, czy lemuriańskie, czy atlantyckie, tam była świadomość dużo, dużo wyższa na początku, potem została ona jakby zapomniana, zdegradowana, po prostu ludzie zapomnieli, kim są i po co przyszli tutaj na ziemię w ogóle. A właśnie o tym miałam opowiedzieć. <laughs> Ale chcę powiedzieć, że w momencie, kiedy żyliśmy te miliony lat w takiej perspektywie, że energia jest na zewnątrz, że trzeba o to walczyć, że trzeba się starać, że trzeba za czymś chodzić, że trzeba pracować. Jednym słowem, to my byliśmy więźniami energii. Natomiast prawda jest zupełnie inna i w momencie, kiedy ty się stajesz suwerenną istotą, to ty rozumiesz, że ty jesteś początkiem i końcem, ty jesteś świadomością i ty masz całą energię do swojej dyspozycji i cała energia jest twoja. Nie ma czegoś takiego jak pole energii, z którego korzysta każdy. Każdy ma swoją energię, swoją indywidualną energię, która jest w zasobach niewyczerpywalnych. I nie ma potrzeby zabierania komukolwiek energii.
To jest taki mocny temat, <laughs> ale on jest absolutnie kluczowy. Więc jedną z rzeczy, którą będziesz musiała zrobić, będziesz musiał zrobić, to zupełnie zmienić Twoją relację z energią i zacząć rozpoznawać, kiedy tak naprawdę jesteś w sytuacjach, gdzie pozwalasz się okradać z energii, a z drugiej strony sam, sama kradniesz energię. Ja na ten temat stworzyłam osobny film, Walka o energię, on jest gdzieś w internecie, a w mojej szkole mistrzów mówię o tym dużo, dużo dokładniej i opowiadam, w jaki sposób można wyjść z tej walki o energię. Jest jedna podstawowa rzecz. Pierwsze to jest też uświadomienie sobie, że Ty masz wszystko, czego potrzebujesz i nie musisz walczyć o energię, starać się, chodzić, pracować tak wysiłkowo, że po prostu Ty, kiedy zmienia się Twoja świadomość, Ty zaczynasz pozwalać, żeby energia Tobie służyła. To jest absolutnie zasadnicza i najbardziej podstawowa jakość Twojego mistrzostwa, gdzie to nie Ty jesteś już w służbie dla energii, tylko Ty pozwalasz, żeby Twoja własna energia Tobie służyła. A co to oznacza? Jak to się przejawia, że energia Tobie służy? To oznacza, że Ty masz całkowicie zaufanie też do tej energii, że Ty wiesz, że energia jest Twoim przyjacielem i Ty jesteś w takim głębokim akcie zaufania i pozwalania, żeby to, co jest Ci potrzebne, autentycznie potrzebne, przychodziło do Ciebie we właściwym momencie. Jest to zaufanie, że zawsze wszystko jest to, czego potrzebujesz. I popatrzcie, to jest nie tylko zaufanie, to jest taka, nawet to jest taka pewność, że Ty jako pan, pani swojego wszechświata, Ty zarządzasz swoim wszechświatem, a w tym wszechświecie wszystko jest do Twojej dyspozycji, więc nigdy nie ma żadnego braku. Teraz możecie zwrócić na drugim biegunie, co jest. Jaką my mamy często percepcję, że czegoś brakuje, że czegoś nie ma, że za czymś musimy chodzić, że musimy coś zdobywać. Widzicie różnicę w tych dwóch stanach świadomości? W swoim mistrzostwie Ty wszystko masz, już teraz. I tylko pozwalasz, żeby to do Ciebie przyszło. Więc musisz, to jest kwestia takiego bardziej nauczenia się, że I pozwolenia, żeby to naprawdę do Ciebie przyszło. Po prostu otwórz ramiona i zaufaj. Ale to, co w bardzo dużym stopniu blokuje ludzi od tego, o czym teraz w tym momencie mówi, jest niskie poczucie wartości. Ludzie nie wierzą, że mogą, że potrafią, że oni naprawdę zasługują. No ale przede wszystkim, słuchajcie, energia, ona tak naprawdę zawsze nam służy. Ona zawsze nam służy i zawsze jest do naszej dyspozycji. I energia zawsze odpowiada na nasz obecny stan świadomości. Czyli jeśli Ty masz stan świadomości, ja nie mam, ja nie potrafię, albo że czegoś nie ma, to energia dokładnie w ten sposób się manifestuje w Twoim życiu, że ja nie mam, ja nie potrafię, przyniesie Ci sytuację, przyniesie Ci ludzi, którzy Ci tylko pokażą Ci w lustrze Twój własny system przekonań. Rozumiesz? A w momencie, kiedy Ty zaczniesz zmieniać swój stosunek do siebie samego, czyli właśnie wejdziesz w tą percepcję siebie i że Ty masz, że Ty jesteś, tak naprawdę jesteś, tak? To energia automatycznie zaczyna Ciebie słuchać i się zmienia sposób manifestacji i zaczyna Ci pokazywać na zewnątrz, ona ma, wszystko jest, tak? Widzisz to? W ogóle z takich też bardzo podstawowych rzeczy do zrozumienia trzeba w ogóle samo zrozumienie energii. To jest w ogóle jeden wielki temat, który jest, jak Adamus nas uczy, że my tutaj przyszliśmy na Ziemię po to, właśnie tak wam powiedziałam, nie po żadne lekcje, nie po żadne, żeby coś przerobić, czy coś w tym stylu, tylko my przyszliśmy tutaj na Ziemię, żeby zrozumieć, jakie jest połączenie świadomości z energią i jak się stać takimi suwerennymi mistrzami tutaj na Ziemi, w tej najbardziej skondensowanej rzeczywistości we wszechświecie, najbardziej gęstej z rzeczywistości, która istnieje we wszechświecie. I jeżeli ktoś z Was będzie chciał się dowiedzieć więcej na ten temat, to serdecznie zapraszam do przeczytania książki Podróż Aniołów Tobiasza w channelingu Geoffreya Hoppe, która tłumaczy sam, jak to się stało, że w ogóle znaleźliśmy się na Ziemi. Po prostu we wszechświecie, zanim powstała Ziemia, Zaistniał rodzaj takiego impasu energetycznego, że cała kreacja mogła się zakończyć. I Ziemia jest rodzajem takiego eksperymentu, który powstał, żeby móc <laughs> tak naprawdę wyciągnąć, żeby kreacja znowu mogła się rozwijać. To dosyć trudne dla mnie do wytłumaczenia, ale jeżeli byście wczytali się w książkę, to w bardzo tam dużych szczegółach jest to wytłumaczone. Więc naszym zadaniem jest właśnie przebudzić swoją boskość, bo my schodząc tutaj na ziemię byliśmy istotami świadomości, takimi właśnie suwerennymi bogami, suwerennymi istotami światła, istotami anielskimi, które miały pełną możliwość ekspresji i wyrażania się. Natomiast kiedy zeszliśmy na ziemię, my po prostu o tym wszystkim zapomnieliśmy. My zapomnieliśmy. Naszym naturalnym stanem jest stan całkowitej wolności, bez ograniczeń czasu i przestrzeni. Naszym naturalnym stanem jest niezwykła sensualność i korzystanie z setek zmysłów, które mamy. My jesteśmy istotą zmysłową. Teraz wykorzystujemy tylko parę zmysłów, ale w momencie, kiedy my się budzimy, to też otwierają się nasze zmysły, odkrywa się nasza właśnie percepcja tej rzeczywistości może być bardzo inna, ponieważ my zaczynamy na przykład mieć zupełnie inny kontakt na przykład z naturą. Możemy czuć naturę, możemy słyszeć naturę, możemy widzieć istoty z innych wymiarów, które są teraz subtelne, ale po prostu można nawet nie widzieć, tylko my możemy je czuć, możemy czuć zapach tych istot. Także w momencie, kiedy budzi się nasza percepcja, to my tak naprawdę zaczynamy widzieć nie tą jedną płaską rzeczywistość, tylko zaczynamy jakby widzieć dużo, dużo więcej. Otwiera się nasze trzecie oko i tak dalej, i tak dalej. To jest taki jeden z kolejnych wątków z tematu przebudzenia.